Ryszard Maj, Kolej od kuchni, zapraszam. Historia pewnego pomysłu. Jest dwa tysiące czwarty rok, dokładnie czwartek, kwiecień. W tym dniu na lokomotywie E U zero siedem zero czterdzieści sześć prowadzę pociąg pośpieszny osiemnaście sto jeden do Szczecina. Odjazd z Poznania dziesiąta czterdzieści jeden, przyjazd do Szczecina trzynasta pięćdziesiąt. Na stacji Krzyż przyszedł do mnie instruktor ruchowy ze Szczecina, który ze mną jechał do samego Szczecina na lokomotywie. Zbliżamy się do stacji Stargard Szczeciński. Jak wiadomo, w tamtym czasie ci panowie, którzy jeździli, tam było mnóstwo ograniczeń prędkości w stacji. Te ograniczenia czasowe oraz stałe nakładały się prawie na siebie. Instruktor zauważył, że po prostu mam małe kłopoty, ale ja postanowiłem zredukować prędkość do najmniejszej tam prędkości, czyli dwadzieścia kilometrów na godzinę. I wtedy wpadłem na pomysł, a czy nie można by było wpisywać do wskaźników W dziewięć i W czternaście cyferek określających prędkość na początku i na końcu ograniczenia prędkości. W tym przypadku byłoby to idealne rozwiązanie. O pomyśle z tym rozmawiałem z maszynistami ze Szczecina, Poznania, Wrocławia, Warszawy, Gdyni, tam gdzie jeździłem. Zawsze ten pomysł przedstawiałem i bardzo to się wszystkim podobało, że coś takiego powinno być. Zrobiłem rysunki w formacie A cztery i instruktorzy z Poznania udający się na radę do Krakowa otrzymali ode mnie ten projekt. Mijają lata, ja jestem na emeryturze, rok dwa tysiące dwudziesty, przeglądam najnowszą sygnalizację I E jeden. Niemal oniemiałem z wrażenia. Jest coś z tego mojego pomysłu, a mianowicie wprowadzenie cyferek do wskaźników W dziewięć i czternaście na początek. No w mojej propozycji na koniec też ograniczenia, ale na szlaku to wystarczy, że jest na początku, bo w stacji no trochę komplikowało to zawsze, ale dziękuję, że coś takiego powstało. Nie wiem, czy tam skorzystano z mojego pomysłu, czy nie, ale ważne, że zostało wdrożone do sygnalizacji. Bezpieczeństwo i komfort pracy maszynisty. Jeszcze tutaj moja uwaga do maszynistów młodych. Tutaj mieliśmy taką sytuację, że było tyle ograniczeń prędkości w stacji Stargard Szczeciński, że po prostu wybrałem to najbardziej bezpieczne, czyli prędkość dwadzieścia kilometrów na godzinę. I tak postępujcie, kochani. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne filmy.